Zapytałem 100 osób, jaki jest ich cel życia. Osób w różnym wieku, o różnych wyznaniach i z różnych kultur. Pierwszą osobą, której zapytam o cel życia, będzie pan Jerzy, którego odwiedziłem w Fundacji Hospicjum Onkologicznego. No to myślenie o śmierci, jakie jest dla pana?
Neutralne. No bo my teraz to jesteśmy jak roślina. Piątka takich naszych. Myśmy się długo trzymali. Jedna odeszła, potem druga odeszła, potem trzecia odeszła i nas zostało dwoje jeszcze z tamtego okresu.
A jest coś, z czego pan jest najbardziej zadowolony w swoim życiu? Z czego pan jest najbardziej dumny?
Tak ślub, dzieci, potem wnuki. No to z tego się człowiek cieszy.
Kolejną osobą, a raczej osobami, byliście wy, widzowie tego kanału. Zapytałem was wprost, jaki jest cel waszego życia?
Być szczęśliwym.
Dużo pieniędzy.
Bycie szczęśliwym.
Spełnić swoje wszystkie marzenia.
Doskonalić cały czas samego siebie.
Uszczęśliwianie innych.
Życie po swojemu.
Jak najlepiej przeżyć.
Być szczęśliwym człowiekiem.
Podróż do Japonii.
Dawać ludziom swoją medialną energię.
Bardzo trudne pytanie dla mnie akurat. Nie mam celu życia.
The purpose of my life is making happy babies and making happy countries. Prosperous, freedom-oriented countries where people can live without unnecessary bureaucracy and taxes.
To me, the purpose of life is to be happy and share love and appreciate everything with love. That's how I see life.
Dalej studiuję.
Daleka droga, żeby spełnić wszystkie swoje cele.
Nauki do strasznie trudnego kolokwium. Eksploruję.
Na razie to na żadnym tak naprawdę.
No pracuję w sumie.
Próbuję chodzić w środowiska.
Dzisiaj skończyłem szkołę.
Czy znasz takie powiedzenie 500 zł ma, a pyta za ile Warszawę zbudowano?
Raczej bym powiedziała, że na bardzo dobrym.
To samo pytanie postanowiłem skonfrontować z ludźmi z odległych nam kultur. Podczas mojej wyprawy do Ameryki Południowej nadarzyło mi się kilka takich okazji.
Mi propósito de la vida es muy bonito, sol, lluvia, la clima, en Ecuador es bien bonito. Y mi propósito, esa es mi vida y además de eso, de mi vivir es por mis hijos.
I think that the life has different colors, different things. You have to find your happiness in the small things, in small moments, because the happiness is not for the whole life. Are only few small moments that we have every day, and we have to enjoy that as much as we can to continue living.
And the purpose of my life is show myself and the others that the life is not just the challenge that you are having every day, it's the way that you face that kind of challenge.
Być szczęśliwym.
Być lepszą wersją siebie.
Robić jak najwięcej nowych rzeczy.
Aby ludzie później wspominali mnie jak najlepiej.
Trzeba znaleźć swój sens.
Przeżyć jak najdłużej.
Żeby być z siebie dumnym.
Na koniec tego swojego życia usiąść i powiedzieć, że było fajnie.
Stworzyć też wspaniały dom.
Prowadzenie spokojnego życia.
Założenie rodziny.
Nie pozwolić, by ktoś narzucił nam tą ścieżkę.
Teraz jedziemy do pani, która jest szamanką, która żyje tutaj w lesie wraz ze swoim mężem, który takich pań ma 4. Bo jest to związek
Polimektyk.
Jest to związek poligamiczny, który polega na tym, że można mieć kilku partnerów. Dzień dobry. And how would you describe your purpose of life?
My purpose of life to have fun, man. That's it.
Just be here now.
To love what I do and to do what I love. That's it.
So have you always felt this?
I started at 26, man. Life is not just to go to work, because I used to be a manager in an office, manager with a little tie in California. But one day, I realized that that's not it, to be in this hamster wheel, go to work, come back home, <laughs> and tomorrow again. So I realized that the life has better things to do. And one of the best things to do is to enjoy what are you doing.
And when I was studying journalism, I just fell in love with bees, and this is what I want to do for the rest of my life. I want to stay a beekeeper forever. And I think this is my purpose, just to take care for bees. It's nice being a beekeeper.
De mi vida personal, Pasar música en buenos clubs.
Sí.
Być bogatym chyba.
Samorealizacja.
Żeby być szczęśliwym.
Zrobić coś takiego, żeby być rozpoznawalnym.
Przeżycie.
Założyć rodzinę.
Spełnienie się w karierze.
Przeżyć to życie jak najlepiej.
Spokój.
Chyba po prostu się spełniać.
Założyć rodzinę i na spokojnie ją utrzymać.
Kolejnymi osobami, z którymi postanowiłem porozmawiać na tematy życiowe, była rodzina, w której dwójka dzieci została zdiagnozowana z rdzeniowym zanikiem mięśni. Tutaj macie całą taką salę do rehabilitacji.
Tak. To jest salka do rehabilitacji specjalnie zrobiona dla dzieci. Kosztem naszej sypialni zrezygnowaliśmy z sypialni.
A co mówicie, kiedy mówi, że już go tak bardzo boli? Macie jakieś...
To ciężko się rozmawia, wiesz. Ciężko wytłumaczyć dziecko, na jakiego boli to, tak?
Zwłaszcza, że on dodatkowo jeszcze ma zespół Aspergera, tak? To już całkiem. Ciężko mu jest zrozumieć pewne rzeczy.
Oglądasz w ogóle jakichś youtuberów? Sprawdzasz YouTube'a, czy nie lubisz?
No ja odnośnie Lego na przykład, nie? Bardziej tam oglądam Maciek i Klocki na przykład.
No masz jakieś takie rzeczy, co tak sobie myślisz, że chciałbym sobie to zrobić. Jakieś takie marzonka swoje?
Nie, no ogólnie chyba do Lego House'u pojechać. No, No.
Do Lego House'u? A to jest w Polsce gdzieś?
W Danii.
Jakie marzenia dzisiaj mają Patryk i Martyna?
Oni mają dużo marzeń.
<laughs> Martyna chciałaby latać, chciałaby jeździć konno. Co tam jeszcze ostatnio było?
Do Krakowa.
Do Krakowa. <laughs> Chociażby Przelecieć się, tak, na przykład.
się przelecieć.
Tam, zobacz, pokazuję ci.
No tutaj widzę, no znowu domy.
A to ja narysowałam.
<laughs> To zdjęcie czy namalowane?
Nie, tamto nie
Nie, to chyba zdjęcie prawdziwego domu.
Nie.
Nie, no wygląda jak zdjęcie. Naprawdę? Patryk tak Da Vinci w ogóle, jakieś takie futurystyczne tam roboty, coś. A co mówicie, kiedy pytam, czemu on?
No ciężko odpowiedzieć na to pytanie. Czemu to akurat on? No, tak się zdarza. No i staramy się tak pokazać, że po prostu no, jednak życie jest fajne i można pomimo różnych trudności wiele, wiele zrobić, wiele zobaczyć, tak? Że jest warto żyć.
A jakie macie dzisiaj marzenia?
Przede wszystkim lekarstwo, tak? To jest największe marzenie.
Żeby udało się znaleźć jakieś, które po prostu jest w stanie to w pełni zatrzymać, tak?
Chociaż tak, chociaż właśnie, żeby choroba dalej nie postępowała.
Każdy może powinien mieć jakieś zasady życiowe, którymi się kieruje, aniżeli cel.
Albo nie zdaje sobie sprawy z tego, że te cele jakieś tam ma.
Mogą być to też małe rzeczy.
Takie życie może się zamknąć w rutynie codziennej.
Sam byłem w takim okresie, że nie miałem takiego dalekosiężnego celu.
Mam jakby delikatne doświadczenia z depresją, gdzie myślałam, że nie mam celu, ale jakby celem było każdy dzień, jakby wstanie.
Może nie mieć i też może w tym odnajdywać swoje szczęście.
Cel naszego życia stale się zmienia. Jak dojrzewamy, poznajemy nowych ludzi, nowe perspektywy. Dlatego zadałem to pytanie też ludziom, którzy utracili coś, co my na co dzień bierzemy jako pewnik.
Dla mnie w tej chwili sens życia, staram się wyjść z tej bezdomności, z tego no, najgorszego czasu, który, że tak powiem, dla mnie jest. Wrócić też do tego życia, które miałem. Praca, dom, obowiązki domowe i tak dalej. No każdy, to dla mnie jest sens. Wstawanie rano gdzieś, no z dachem nad głową, to jest zupełnie co innego.
A taki epizod bezdomności to czuje pan, że jakoś pana tak zmienił na trwałe? Zmienił pana jakąś perspektywę na rzeczywistość?
Nagle po tylu latach no, tej codzienności domowej nagle się urwało i dla mnie to na początku był jakiś tam szok, wiadomo. Później człowiek się przyzwyczaja, uczy się pewnych standardów życia na ulicy, no ale wiadomo, że to nie zastąpi w żaden sposób no, dachu nad głową i tego, no, co wielu z nas bezdomnych chciałoby mieć taką możliwość. I życzę wszystkim, chciałbym życzyć w ogóle wszystkim ogólnie, żeby mieli w życiu jak najlepiej, ale żeby też ludziom o statusie bezdomności, żeby się zaczęło układać po prostu. Walczcie o to, bo warto.
Wyjść z ulicy, nie? Przede wszystkim wyjść z ulicy i zacząć normalne życie, bo to jest dla mnie no, taka perspektywa, dla mnie cel taki no, konkretny. No. To jest najważniejsze.
Godnie żyć.
Żeby być po prostu szczęśliwa.
Rozwój.
Wyjechanie z tego kraju. Sam póki co jeszcze nie wiem.
To, żeby idąc spać wieczorem nie martwić się o to, co będzie jutro.
Być dobrym człowiekiem.
Robić to, co lubię. Głównego celu w moim życiu nie mam.
To jest problem, bo go szukam.
Dla mnie bardzo długo celem życia było poznanie odpowiedzi, jaki jest cel życia. Mój i ogólnie ludzkości. Bo tak zawsze miałem analogię, że jak za dzieciaka grałem w gry komputerowe, to musiałem wiedzieć, jaki jest cel główny, jaki jest ten główny quest i nie chciałem się skupiać na misjach pobocznych. Tak się bardzo fiksowałem w ogóle tą myślą, ale w miarę upływu życia i czasu dałem sobie trochę więcej luzu, że nie muszę mieć tak jak niektórzy czują coś takiego, o, będę najlepszym piłkarzem na świecie. Nie mam takiego jednego ogólnego do końca mojego życia i chcę się nauczyć po prostu żyć tu i teraz. Myślę, że to może być cała <laughs> magia tego życia właśnie, żeby nie było takiej jednej dużej, głównej rzeczy, ale żeby być na tyle elastycznym, żeby umieć się dopasowywać i znajdywać szczęście w takich bardziej bieżących, krótkoterminowych rzeczach.
Spokój w tym, co robię i szczęście.
Spokojnie sobie gdzieś się osiedlić, żeby osiągnąć jakiś sukces.
A co usłyszymy, jeżeli do naszego pytania podejdziemy z punktu widzenia religii? Jaki jest cel życia? I nie pytam teraz na razie o twoją definicję, a o taką stricte religijną.
No, zbawienie. Ogólnie chcemy żyć wiecznie i najlepiej w niebie. Chrześcijanin powinien żyć w takim codziennym nastawieniu, że wie, że jest Bóg, który go kocha, który chce dla niego jak najlepiej, ale który mówi też jemu, słuchaj, jesteś tu po to, żeby też pomagać wszystkim dookoła.
A co według ciebie jest twoim celem już personalnym tutaj?
Generalnie jakby dla mnie źródłem tego wszystkiego, co robię, jest jakby rzeczywiście Bóg, ale jakby no, mam świadomość, że jakby nie wszyscy wierzą i dla mnie to jest okej, ktoś wierzy, ktoś nie, ale widzę, że robienie razem czegoś dobrego jest czymś niesamowicie sympatycznym.
Chciałbym się rozwijać w swoim zawodzie.
Założyć rodzinę, zbudować dom.
Wstawać każdego dnia rano i mówić, że mam zajebiste życie.
Celem mojego życia jest śmierć, a życie jest wyrokiem.
Bezpieczeństwo.
Podróże.
Rodzina, dzieci.
Jakoś się spełnić.
Robienie czegoś.
Zostawić jakiś ślad po sobie.
Skończyć na pracy na kolei.
Założyć rodzinę, która będzie szczęśliwa, kochająca.
My robimy ogólnie sporo jakichś takich rzeczy charytatywnych, nie wiem, typu jakieś tam bale seniora, ale na pierwszym balu, który tam już był kilka miesięcy temu, tańczę sobie z taką panią Krysią, lat chyba 85, ona do mnie, proszę księdza, więcej imprez, bo ja niedługo umrę, <laughs> a jeszcze chcę iść na parę. Ja mówię, będziemy ogarniali, nie?
A co myślisz, że może być celem dla ludzi, którzy po prostu nie wierzą w Boga?
Filozofia o tym mówi, że jest coś takiego jak czyn przechodni i nieprzechodni. Jakby totalnie oderwany od systemów religijnych. Cokolwiek dobrego zrobisz, to to w tobie zostaje i co złego tak samo. Więc po prostu jak patrzysz na siebie w lustrze, a robiłeś coś dobrego, to widzisz siebie i czujesz pokój. A jak robisz rzeczy złe, to to mogło być miesiąc, lata temu, a to i tak w tobie jest.
Actually, my purpose in life is to make my family proud of me. This is first. The second part of my purpose is how can I help more people? For example, if I will have like the power and the money enough, why not helping people who don't have access to drinkable water, who don't have places where they can sleep? For me, as a human being, before I die, I want to make this world a better place.
What is the purpose of life in terms of being a Muslim?
The number one purpose and the number one goal is to go to Jannah, which is a heaven. And the Muslims, they should follow the rules of religion. We believe that there will be a judgment after this life, and our goal is to be the winners and not be the losers.
Spełnianie marzeń.
Odnaleźć szczęście.
Spędzić jak najwięcej czasu z bliskimi.
Nie zniszczyć za bardzo planety.
Aj!
<laughs> Mówiłem, jestem specjalistą. Strzały tu widzę opanowane do perfekcji.
Musiało się tak skończyć.
Prawie remis.
Dziękuję.
Remis, można powiedzieć.
Tak. 40 lat przepracowałem.
Ale nie jakoś tak, że pan się przepracowywał i tam...
W tamtych czasach
<laughs>
to się chodziło tam w pracy, tam dzień w dzień. Tam. Ja to już nie piję, już 2 lata nie piję. Czasami piwo zero, no zero tak. To i pani doktor pozwoliła. Teraz to szukam towarzysza.
Mega w ogóle pozytywnym, fajnym człowiekiem pan jest.
<laughs>
Życzę sobie, żeby też w pana wieku być takim otwartym i takim wesołym człowiekiem.
Żebym jak najdłużej wytrzymał.
No musi pan, bo tutaj na pana wszyscy czerpią od pana, z pana na pewno pozytywizmu.
Tak,
Żeby mieć przyjaźnie, żonę i dzieci. Żeby coś po sobie zostawić.
Przeżyć je dobrze.
7% osób przyznało, że nie ma celu. 20% osób przyznało, że najważniejsze dla nich są altruistyczne pobudki, czyli dobro innych ludzi, czy na przykład to, żeby rodzina była z nich dumna. Dla 12% osób najważniejsze były kwestie materialne. 7% osób stwierdziło, że najważniejsze dla nich jest po prostu szczęśliwe życie. A ponad połowa, bo 51% moich widzów przyznało, że najważniejsze dla nich jest spełnianie marzeń, sukces, rozwój czy bezpieczeństwo. Kiedyś to się zębami otwierało.
Tak, było. Po drugie.
Zdrówko.